A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zrobimy coś zupełnie innego. Wejdziemy sobie w nową grę na 2018 rok, wejdziemy w opcję i damy sobie tryb widza i na przykład zobaczymy, jak będzie wyglądał świat po powiedzmy 1000 turach. Tutaj, moi drodzy, agresywność zostawimy normalnie na 125%. Ale jeżeli chcecie, to możemy na przykład zrobić odcinek, gdzie byłaby agresywność na 400% i jeszcze może tryb wiecznej wojny, ale to napiszcie śmiało w komentarzach. I też zobaczymy, moi drodzy, który kraj zdominuje cały świat. Na razie tutaj widzę, że jest spokojnie, ale to dopiero początek rozrywki, mamy dopiero 10. turę, już 20. Zobaczymy, jak tam sobie kraje poradzą. Widzimy na razie, że Polska tutaj sobie gromadzi pieniądze, tutaj Niemcy też. No na razie zobaczymy, kto pierwszy zaatakuje. Też tutaj informacje o jakichś wojnach będziemy mieli chyba w prawym górnym rogu. Tutaj widzę jakiś początek Panama kontra Dominikana, ale to takie malutkie kraje, no ale dobra, niech tam sobie walczą, kto wie, może jeszcze urosną tutaj na jakiegoś wielkiego byka. No wiadomo, nas najbardziej będą interesować tutaj kraje europejskie, co najwyżej Rosja i Chiny, Indie. No i zobaczymy, co się będzie działo w Stanach Zjednoczonych, czy w ogóle w Ameryce Północnej. No, na razie, moi drodzy, widzę, że zaczyna się tutaj Francja kontra Włochy. Jest to takie niestandardowe połączenie, bo zazwyczaj Niemcy atakują Francję albo na odwrót, ale tutaj widzimy na razie pojedynki i klasyka gatunku, czyli Polska kontra Ukraina. Zobaczymy, kto tym razem wygra. I moi drodzy, jeżeli odcineczki z Age of History 2 wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A tutaj macie wspierających. Tutaj widać, że Ukraińcy weszli nieźle w Polskę, ale Polska tutaj zaczyna coś... No tutaj to wiadomo, tutaj po prostu jest taka teraz mieszalnia, co będzie, to będzie, chociaż Polska tutaj widzę, że no finansowo nie najgorzej stoi, jakieś pieniądze jeszcze zarabia i chyba zje tą Ukrainę. Tutaj też widzimy, że Turcja coś się przesuwa, a Turcja kontra Iran. Na razie te kraje tańczą ze sobą, nic tutaj wielkiego się nie dzieje i też widzimy, moi drodzy, że Chińska Republika Ludowa wjeżdża w Rosję pomalutku, bo pomalutku. Tutaj Rosja ma beznadziejne tereny do rekrutacji wojska, więc to na pewno nie będzie zbyt proste do obrony, chyba że przyciągnie tutaj sobie jakieś jednostki. W ogóle możemy sobie tak przybliżyć, żeby zobaczyć. Tak, tu widzimy jakieś jednostki. Po 200, 1000, no to jest tego mało tutaj. 1000, 1000. No tutaj na przykład mamy 4000 Chińczyków, właśnie, to jest dosyć sporo tego. A zobaczmy jeszcze właśnie tutaj Polska. Polska, co ty robisz, że ty się tak męczysz z tą Ukrainą? No tu mają jakieś jednostki, ale no powinni już zjadać tą Ukrainę, ale rozlewy się robią, to dlatego tak ciężko idzie tej Polsce. Niemcy, moi drodzy, wjechali tutaj w Budapeszt i w Austrię. Austrii już nie ma w ogóle, to szybko poszło, nawet nie zauważyliśmy. I Węgry też już są pod panowaniem Niemiec. Włochy coś tutaj powoli wchodzą we Francję, ale jest to powolny proces. No na razie tutaj Niemcy. Niemcy tutaj druga potęga na świecie. Też tutaj klasycznie widzę, że Holandia wleciała w Danię, a tutaj widzę, że Finlandia zabrała północ Norwegii. Norwegia jest teraz taka malutka. Polska, błagam cię, zjedz tą Ukrainę w końcu do końca. To się zaczyna robić smutne. No i został tylko Krym. Tutaj też widzimy Bułgaria i Rumunia też się tutaj piorą. Szwajcaria postanowiła wjechać w Niemca, tylko czy Niemiec się obroni? Chyba tak, tutaj widzę, że zamykamy. Tak, ostatnia prowincja i Niemiec zjadł również Szwajcarię. No Niemcy tutaj potężne.
Polska wzięła w zachodnią część Ukrainy. Tutaj w ogóle Jemen się pojawił, to nieźle. Ty, Kosowo chyba troszeczkę też urosło. Chorwacja chyba siedzi i się modli, żeby nikt ich nie zauważył. No ale tutaj myślę, że Niemcy. Na razie on. W ogóle Niemcy już top 1 na świecie, więc to też całkiem ciekawa sytuacja. Ja jestem ciekawy, czy jakie mają stosunki z Polską. Ej, to jest przyjazna cywilizacja. I Polska w ogóle może stworzyć Królestwo Polskie. Ciekawe, czy tutaj się zmieni. Tutaj jeżeli chodzi o front rosyjsko-chiński, to dużo się nie zmienia, ale tutaj widzimy, że Korea Południowa zjadła trochę północnej, to ciekawe. Francja i Włochy nie mogą się zdecydować po prostu, to z tą wojną, czy ktoś wygra, czy ktoś przegra. Stany Zjednoczone mają wojnę z Rosją, to ciekawe. Ciekawe, czy tutaj jakoś jednostki będą dosyłać. Hiszpania wleciała tutaj, moi drodzy, w Tunezję, z tego co pamiętam, to jest Tunezja, więc też tutaj jakoś powoli robi poszerzenie swoich granic. I Polska znowu wjeżdża w Ukrainę. Tylko czy Ukraina będzie w stanie się tutaj przeciwstawić wojsku polskiemu? No raczej nie. Tutaj Polska zajmuje i możliwe, że teraz weźmie już sobie całą Ukrainę. No już wchodzą powoli tutaj na Krym. Tak, i to będzie koniec Ukrainy. I jeszcze nie, Ukraina jeszcze się trzyma. Ale Polska po prostu wzięła sobie kolejny teren. Belgia. Belgia, moi drodzy, wjechała we Francję i tutaj Włochy też trochę sobie zajęły, więc tutaj najlepsza strategia, czyli nóż w plecy. Ja osobiście liczę, że tutaj Polska no pokaże pazur, że tą jeszcze może Białoruś zje Litwę i wtedy naprawdę tutaj będzie potężnym krajem. Bo póki mają dobre relacje z Niemcami, to spoko, co nie? To bardzo dobrze. To może się czuć bezpiecznie. Bo Rosja tutaj, no Rosja ma problemy z Chinami, Rosja nie będzie miała czasu na Polskę. Ja jestem ciekawy, kto tu wygra, Iran czy Turcja? No tak po połowie jest, ciągle jakby zachowują swoje te takie tereny. O, a Chiny, moi drodzy, Chiny tutaj coraz bardziej wchodzą w tą Rosję, już tutaj zaraz podejdą. Stany Zjednoczone, moi drodzy, atakują od północy, Rosja się broni, ale chyba wyrzucą stąd Stany. O, ale Chiny wchodzą, Chiny zaraz, moi drodzy, ja się nie dziwię, jak Chiny zaraz będą w Moskwie, aczkolwiek Rosja walczy, Rosja walczy, nie poddaje się. Mamy Królestwo Polskie, jednak powstało, moi drodzy. O, Chińska Republika, coś tu coraz bliżej tej Moskwy, już tutaj Rosja po prostu tańczy. Wielka Brytania wjeżdża, moi drodzy, w Finlandię. Tylko kwestia, czy przejmą tą Finlandię, czy nie. O, Stany jeszcze tutaj wchodzą, co się dzieje? Zobaczmy na te jednostki. Tutaj po 65 to jest takie typowo rozlanie się, więc to nie są jakieś duże wojska. Rosja może to zaraz odbić i właśnie tak się dzieje. Tutaj coś powstało, jakieś plemię, 4 prowincje, to pewnie przez jakieś bunty. Polska rośnie w siłę, 9. na świecie. Zobaczmy, ranking, pierwsze Niemcy, drugie Stany, trzecia Indie. Hiszpania oraz Meksyk. Jeszcze Hiszpania jest taka mocna, że czwarta jest. Oni tutaj jeszcze coś podbijają, no nie bardzo. W Afryce Egipt tutaj wleciał sobie na zachód. Brazylia i Meksyk. Meksyk postanowił wjechać w Amerykę Południową i właśnie sobie walczy. Brazylia to w ogóle jest tutaj nie dość, że walczy z Meksykiem, to jeszcze z Argentyną. Kuba nam tutaj delikatnie urosła. Bułgaria, moi drodzy, Bułgaria tutaj trochę dominuje te Bałkany. Tutaj widzę, że zniknęła Chorwacja, Włochy postanowiły się nimi zająć. Tutaj co my mamy? Irak. Irak dojechał bardziej Turcję, bo Iran coś tu wziął, ale Irak widzę, że tutaj wykorzystał słabość Turcji I nieco urósł. I z tego co widzę, to zakończyła się wojna rosyjsko-chińska, amerykańska. Szczerze to nie wiem, czy Chiny coś tu zabrały? No tak nie widzę nie bardzo, bo mieliby jakieś tereny do asymilacji, a to nie widzę. Tutaj po 100%, to chyba nie za bardzo dużo wzięli. Teraz Chiny tutaj mają wojnę z Kazachstanem, to Kazachstan powinni zjeść na luzie, ale to tak no nie idzie zbyt łatwo. I co tu mamy? Pakistan, moi drodzy. Pakistan wjechał ostro w Chiny. Czy Chiny upadną? No jest mocna walka. Kazachstan tutaj też trochę wziął kawałek Chin, ale nie może się przebić. Tutaj widzę, że Pakistan no, nie ma pieniędzy, ale mają większy przychód niż Chiny. No, Pakistan teraz tutaj nieźle zdominował sytuację. Tutaj widzimy, że Szwecja wleciała, moi drodzy, w Łotwę. Białoruś trochę też zjadła tej Litwy, ale taki malutki kawałek. Niemcy tu są, Niemcy wleciały w Estonię. Co te Niemcy? A Niemcy z kim mają wojnę? Z Jemenem, okej. Polska siedzi cicho. Polska chyba gromadzi jakoś pieniądze, rozwija się. A jeszcze Czechy zniknęły, Niemcy zjadły Czechy. I chyba jeszcze tu była Holandia. Tak, tutaj ty, no Niemcy atakują, gdzie się praktycznie da. Powiększają się. Irak też już całkiem spory. No tutaj ten Pakistan, nie wiem, czy w końcu zje te Chiny, czy nie. Nie może się chyba tutaj tak dobrze zastanowić, ale jeszcze Kazachstan tu wleciał od północy. Zrobił sobie tutaj połączenie. Kazachstan i Pakistan kontra Chiny. Właśnie śmieszne są te boty, bo one jakby, nawet jak mają przewagę, to zaraz mogą ją stracić. O Niemcy, moi drodzy, co tu robią Niemcy? Niemcy wjeżdżają w Irak? Ostra sytuacja. I jeszcze wojnę z Białorusią mają Niemcy i tutaj chyba przechodzą przez Polskę, czy mi się wydaje? Tak, mają dostęp od Polski. To dobrze dla Polski, <laughs> żeby nie zadzierała z Niemcami. Chociaż tutaj zobaczmy dyplomatycznie. Nie no, oni mają dobre relacje tutaj z Polakami Niemcy, to dobrze dla nich. No ale Niemcy chyba wypchani są tutaj, ale Niemcy jeszcze są tutaj w Jemenie. Ja coś czuję, że Niemcy tutaj mogą naprawdę dużo zdziałać. Oj, Chiny powoli się kończą. Czy to będzie już koniec Chin? Co tu jeszcze mamy? Filipiny atakują Koreę Południową, a Korea Południowa znowu urosła, znowu zabrała jakieś tereny tutaj Korei Północnej. Japonia siedzi cicho, okej, chociaż może z kimś wojnę ma. Ma z Pakistanem. <laughs> Ale nie wiem, czy tutaj coś zdziałają. No musieliby tutaj. O, jest, moi drodzy, jest desant Japonii na Pakistan. Czy Japonia zostanie stąd wyrzucona? Z tego, co widzę na chwilę obecną nie, nawet Japonia coś tutaj rusza. No, mamy rozlew. Czy... Ej, oni zajęli im wszystkie tereny. I Pakistan nie ma jak rekrutować wojska, moi drodzy. Czy jednak Chiny przetrwają? Czy Japonia właśnie uratowała Chiny? Ostro. I widzimy wojnę belgijsko-włoską. Włochy tutaj mają hajs, Belgia trochę mniej. No ale ogólnie chyba Włochy mają tutaj no większe tereny, raczej to oni tutaj zdominują. Portugalia przestała istnieć, moi drodzy, jest Maroko. Ale jednak nie, jednak Pakistan, moi drodzy, wypchnął Japonię. Ale Japonia teraz atakuje stąd. Ale co to? Aha, wszystkie tereny teraz wróciły do podpanowania Chin. No niezła imba, niezła imba w tej Azji. Ciekawe, jak się ten konflikt zakończy. Ja jestem też ciekawy Indii. Indie z kim mają wojnę? Z Omanem. Oman jest tutaj, no to Indie powinny bardzo szybko zjeść ten Oman. To nie powinno być dla nich wyzwaniem.
Oj, Polska ma wojnę. Polska w końcu ma wojnę z Bułgarią. Bułgaria wcale nie jest taka mała i słaba. O, i jeszcze, moi drodzy, Białoruś. Białoruś, która jest wasalem Niemiec, wjechała w Polskę. O co chodzi? Ale czy Polska przetrwa? Niemcy! Niemcy, moi drodzy, wjechali. Białoruś wezwała Niemcy do wojny. I niestety przyjaźń polsko-niemiecka się zakończyła. Polska przestaje istnieć, moi drodzy. Ja jeszcze coś tam walczy, jeszcze coś tam próbuję, ale to koniec. Nie ma opcji, że przetrwają na trzy państwa. I Polska, moi drodzy, jest malutka. A stolica we Lwowie. Ja nie mogę, ale Niemcy tu mają armię. 51 tysięcy, 20, 30. No to nie, mocne Niemcy, mocne Niemcy. Ciekawa zagrywka z ich strony, a tutaj się po prostu nic nie zmienia. Trochę Chiny, trochę... Tutaj Chiny znikają, zaraz się pojawiają, wypychają, później znowu znikają. Nie wiem, nie wiem, dziwny to, chociaż tutaj, kurde, Pakistan już ma te takie dobre tereny tutaj w Chinach, co nie? To już jest troszeczkę inna sytuacja. Chińczycy za bardzo nie będą mogli już rekrutować. Wiecie co, moi drodzy, miało być 1000 tur, ale lecimy dalej. Zobaczymy, jak będzie się świat wyglądał w 2118 roku, czyli po 100 latach rozgrywki, bo tak 1000 tur to mało, jeszcze tutaj na świecie wiele się nie wydarzyło, moglibyśmy to pociągnąć dalej. Co z tą Rosją? Rosja coś się napis zmienia. Rosja ma wojnę z Wielką Brytanią i to też jest ciekawe. Wielka Brytania jest w ogóle 17, strasznie tutaj odpadła. Tutaj z tego co widzę, Brazylia zakończyła wojnę, a nie z Meksykiem, tak? Ale z Argentyną dalej prowadzi, z Paragwajem. To też ciekawa sytuacja. Bułgaria! Bułgaria jak wjechała w Niemca. Moi drodzy, co tu się dzieje? Co tu się po prostu dzieje, to ja nie mam pytań. Bułgaria wyleciała, tutaj Niemcy coś próbują, ale czyżby Bułgaria MVP normalnie będzie? Czy ona właśnie zjadła top 1 kraj? 82%, 88%. Co się stało z Białorusią? Białoruś chęć wolności nie przyjmuje wezwania do wojny? Ona mogłaby teraz uratować tutaj Białoruś Niemca. Ale widzę, że nie. No jestem ciekawy, bo tutaj jeszcze Niemcy mają tutaj tereny. Afganistan. Afganistan wjeżdżał w Pakistan i Kazachstan. To już po prostu się robi tutaj taki miks w tych Indiach i w tej całej Azji. Tutaj w ogóle Chiny znowu odzyskały tereny. To jest niesamowite. Ile ta wojna z Pakistanem trwa, moi drodzy? 14 lat. Jeszcze Rosja ma wojnę z Niemcami i Rosja przejęła tutaj Estonię. No Pakistan, moi drodzy, chyba upadł. Pakistanu już nie widzę tutaj. Jeszcze coś jest. Zakończyła się wojna ze wszystkimi. Pakistan jest maleńki, a mieli taką szansę tutaj tak urosnąć. Chiny teraz wjeżdżają w Kazachstan, jak tylko mogą, chociaż Afganistan tutaj bardziej przejmuje tereny. Ale Chiny urosły koniec końców, co nie? Teraz mogą poświęcić czas na regenerację kraju, bo na pewno tutaj nie jest kolorowo po takiej długiej wojnie. Ja jestem ciekawy, czy tutaj, bo jeszcze nie ma konferencji pokojowej, czy tutaj Bułgaria zabierze te tereny. Jak tutaj się rozstrzygnie temat z Niemców. Rosja wjeżdża, moi drodzy, w Iran. Iran, no tutaj ciekawe, ciekawe, chociaż no Rosja ma o wiele większe możliwości, jeżeli chodzi o pieniądze, o ludzi i tak dalej, bo Iran jest 33 dopiero, Rosja 11 na świecie.
I tutaj na Kaukazie pamiętam, że można było rekrutować nawet nie najmniejszą armię. Tak, moi drodzy, mamy zakończenie wojny. Niemcy zmalały. Niemcy zmalały i to bardzo. Bułgaria tutaj no jest przeogromna. Ale jest dopiero siódma na świecie, zobaczmy, a Niemcy dziesiąte. Kto jest pierwszy, moi drodzy? Pierwsza jest Hiszpania. Hiszpania, która siedzi i się praktycznie nie odzywa. Zobaczmy na prowincje hiszpańskie. Oni mają troszeczkę tu, tu. No ja wam powiem, że to nie jest jakaś rewelacja hiszpańska, ale mimo wszystko, no oni mają mało wojen. Chyba dobrze tutaj inwestują. Dokładnie, właśnie, zobaczmy, moi drodzy, na mapę rozwoju. I właśnie, moi drodzy, tutaj mamy 120 tysięcy ekonomii w Madrycie. Przecież to jest przeogromna liczba. Żaden kraj nie poszedł tak w ekonomię. To dlatego tutaj Hiszpania jest pierwsza. No prawdziwa potęga. Tutaj są jeszcze jakieś takie dwie kropeczki, co my tu mamy? W Indiach jeszcze mamy 110 tysięcy ekonomii. No ładnie, ładnie. Tutaj jeszcze coś mamy, 85 tysięcy. Tutaj w cesarstwie Etiopii. To dlatego ta Hiszpania jest taka mocna mimo wszystko. No ekonomicznie Hiszpania jedzie ostro. Jedzie ostro. Jeszcze Japonia i Meksyk są mocno takie ekonomicznie. Tak, tutaj Japonia ma 91 tysięcy w jednej prowincji, a w drugiej 53. No czyli dobrze, dobrze, kraje się rozwijają. To kto wie, może jeszcze Hiszpania tutaj po prostu coś ugra jako top 1 na świecie. Teraz spadła już na drugie miejsce. Co się dzieje? Stany Zjednoczone trochę wyprzedzają, okej, ale Stany Zjednoczone jeszcze populacyjnie dają radę. No ale jak też nie prowadzą wojen, to też inwestują wszystko w ekonomię, dlatego tak to wygląda. Chociaż tutaj w Stanach to jest bardziej tak równomiernie chyba zrobione. Bo tu nie widzę, a jest tutaj, tu jest Los Angeles, tutaj jest tak mocno rozwinięte na 85 tysięcy. O, Niemcy, moi drodzy, wjeżdżają w Rosję. Tutaj z Estonii, przejęli Kaliningrad, ale co tu się dzieje? Szwecja. Szwecja atakuje słabe Niemcy, ale czy Niemcy ich wypchną stąd? Chyba tak. Chociaż biją się, ale Niemcy tu mogą rekrutować, co nie? A tu są tereny, gdzie jakąś tam armię można wystawić, ale Niemcy są zadłużone, moi drodzy. Niemcy są zadłużone. Jest bardzo słabo finansowo u nich. Chiny, moi drodzy, znowu wjeżdżają w Rosję. No i tutaj już to całkiem ciekawie wygląda. Teraz Maroko. Maroko koloruje, moi drodzy, Niemców. Maroko atakuje. Oni nie będą siedzieć w Afryce. Oni chcą do Europy. Tutaj jeszcze jakieś bunty się zaczynają. Kto wie, może powstanie tutaj Polska? Nie, co my tu mamy? Co to za kraj? Prusowie, moi drodzy. Prusowie powstali w Kaliningradzie. O, Bułgaria wskoczyła na pierwsze miejsce. Ekonomicznie? Co jest? Ta ekonomia się bardzo szybko zmienia. Czy Bułgaria ma z kimś wojnę? Z Angolą. Ale Bułgaria ile ma pieniędzy? Ma 601 tysięcy. I inwestuje tutaj. Chociaż nie ma tutaj jakichś super rozwiniętych prowincji, bo ma Budapeszt, ma Kraków, okej. No ale Bułgaria jest duża, to nic dziwnego, że jest top 1. Właśnie ta Hiszpania bardziej mnie dziwiła, ale ej, Hiszpania tutaj trochę ruszyła na północ, czy mi się wydaje? Troszeczkę chyba ruszyła, to miała wojnę z Włochami, ale to może wcześniej, może nie zauważyłem tego. Szwecja tutaj walczy o dominację w Skandynawii, Finlandią. Jest tutaj mocna wojna, Rosja, Rosja, Rosja. Czy Rosja padnie w końcu, czy nie? To jest niesamowite, że ten kolos stoi i stoi. Nie zapowiada się, żeby się miał poddać. Niemcy, moi drodzy, wrócili na swoje tereny. Widzę, że tutaj wypchnęły Maroko.
Jeszcze mają z cesarstwem Etiopii wojnę, no to może być ciężkie, bo cesarstwo Etiopii jest drugie. Oni właśnie ekonomicznie tam byli mocni. O, Indie! Indie, moi drodzy, w końcu wkroczyły do gry i mają wojnę z Rosją i z Białorusią. Gdzieś tutaj się przedarły na jakieś tereny i walczą. Rosja ma wojnę z Finlandią, z Indiami, z Kazachstanem, z Chinami. Jeszcze ma jakichś tutaj rebeliantów. Czy to będzie koniec Rosji? No Chiny mogłyby tutaj naprawdę ogromne tereny już zająć, ale to wiadomo, boty tak nie działają. Boty muszą dojechać przeciwnika do 100%, wtedy możemy rozmawiać o pokoju. Rosja coś tutaj, no stara się wypchnąć te Chiny. Japonia! Co tu się znowu dzieje, moi drodzy? Indie, czy Indie wyleciały? Tak, Indie wyleciały w Chiny. Ale też widać, że Japonia ma wojnę właśnie z Indiami i z Chinami. W ogóle co tu się dzieje? I Indie mają wojnę z Rosją, z Japonią i z Chinami. Chiny mają wojnę z Rosją, z Indiami i Japonią. I Japonia ma wojnę z Chinami i z Indiami. Ale miks. Ale Japonia jest w ogóle trzecia, więc to też jest potęga. Niemcy walczą z Białorusią, to ciekawe, bo wcześniej tutaj przecież to był ich wasal, ale tak się kończy. Wasalizacja w tej grze, nie opłaca się. Oj, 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 chyba tutaj, moi drodzy, Chiny mają kłopoty. Kłopoty Chin. Czy Chiny znikną z map świata? A może bardzo zrobią się małe? No Indie się obudziły i teraz przejmują, ale Indie właśnie mają też wojnę z Japonią, dlatego te tereny bierze, ale tutaj widzę jeszcze, moi drodzy, taką ciekawą rzecz, że Królestwo Polskie walczy z Niemcami i coś tutaj chcą uzyskać, ale nie sądzę, żeby coś tutaj się udało od Niemców. W ogóle Królestwo Polskie jest wasalem Hiszpanii. To jest ciekawe, to jest mega fajne. Ciekawe, czy wezwą Hiszpanię do wojny, żeby Niemców dojechała. Ale wracajmy tutaj, tu jest teraz ciekawie, moi drodzy. Butan w ogóle wleciał. Czy ta wojna kiedyś się skończy? O, to jest pytanie. Tutaj Japonia atakuje. Ty, nie mówcie, że Indie padną. Nie mówcie, że Indie padną, bo jeżeli Japonia tutaj przejmie te takie fajne, rozwinięte miasto, to Japonia będzie potęgą. Oni już mają 700 tysięcy. Tutaj ekonomicznie, jakby przejęli tą prowincję, to praktycznie odcinają Indię od pieniędzy. O, moi drodzy, Hiszpania. Hiszpania w końcu też ruszyła. I Luksemburg na Belgię. I jeszcze Hiszpania ma wojnę z Włochami. A to Włochy tutaj były. Dobra, dobra. Ale ty, coś ta Hiszpania sobie średnio radzi. Włochy są które? Włochy są 23, no to Hiszpania jest o wiele silniejsza. Pakistan, moi drodzy, wrócił do gry. Pakistan wraca powoli. Coś tutaj próbuje. Z kim mam wojnę? Z Irakiem. No to z Irakiem to może być ciężko co jakieś tereny zgarnąć. Rosja tutaj... Rosja to jest niezniszczalna, naprawdę. Ona przetrwała te wszystkie wojny. Ona za bardzo tutaj terenów nigdy nie straciła. Ani na północy, ani nic. Tutaj no faktycznie ten kraj powstał, ale jakby chcieli, to mogliby ich zjeść w sekundę i wjeżdżają w Chiny. To nie, tutaj w ogóle Chiny, to ja już ich nie widzę. Halo, gdzie są Chiny? Irak jeszcze wleciał tutaj w Indię. No czy Hiszpania pokona te Włochy? Tak z jednej strony przejmuje prowincję, zaraz trochę traci. Tutaj jakby zamknęła tą włoską armię, to byłoby nieźle, ale tutaj rekrutują kolejne jednostki. Egipt idzie tutaj, moi drodzy, w Kamerun. Idzie w południe Afryki. O, tutaj rebelianci powstali. <laughs> Rebelianci to jest po prostu najlepsza rzecz w tej grze. Wszystko nagle zmienia. Szwecja tutaj no zdominowała. Zdominowała tutaj kraje nordyckie. Szwecja jest całkiem potężna. Niemcy, jak się trzymacie? 16 miejsce, okej. Tutaj pokonała tą Białoruś.
Angela, więc całkiem spoko. Hiszpania już zajmuje chyba ostatnie wysepki włoskie, a jeszcze tutaj na Bałkanach są Włochy. No to jest tutaj ciekawy temat. Mam nadzieję, że tutaj Hiszpania wygra, bo Hiszpania, no fajnie tutaj rozegrała to ekonomicznie. Chiny, moi drodzy, mają wojnę tylko teraz z Rosją. Chiny zmalały mega. Tutaj chyba kolejne państwo się uwolniło. Samojedzi. Ej, ten kraj z północy zniknął, Rosja ich zjadła. No dobra. Prusowie jeszcze wypowiedziały wojnę Niemcom. To ciekawe. Islandia, moi drodzy, Islandia, ty Islandia. Co tu się dzieje na tej Islandii? Islandia niby ma 35 prowincji? Ciekawe gdzie. A, okej, zajęli trochę Grenlandii. No i teraz wjeżdżają tutaj sobie w Niemca. No dobra, to ma sens. Islandia, no nie wierzę. A, myślałem, że Hiszpania zakończyła wojnę z Włochami, ale jednak nie. Belgia też wjeżdża w Niemcy. No to już jest chyba koniec Niemiec. Nie, koniec Niemiec. Bułgaria w ogóle siedzi strasznie cicho. Oni mają wojnę z Tanzanią. Tanzania jest duża, to nie będzie łatwe do podboju, szczególnie jeżeli chodzi o desanty. Zobaczmy, co tu się dzieje w Azji. Irak zaczyna tutaj dominować. Irak tańczy teraz z Afganistanem, ale raczej no Afganistan nie ma szans. Irak jest potężny, piąte miejsce. Jak Japonia się trzyma? Japonia szóste miejsce, okej. No Indie są teraz malutkie, no ale Irak właśnie zdobył tutaj to miasto chyba. Tak, tutaj ostro spadło, tutaj chyba plądrowali to nieźle, ale to jest teraz teren Iraku, ale dalej 57 ekonomii w jednej prowincji to jest sporo. Belgia teraz nieźle tutaj urosła dzięki podbojom. Widzę, że tutaj Islandia nie podziałała, wyrzucili ich stąd. To my tutaj mamy, czy to jest Austria? Tak, to jest Austria. Austria sobie powstała tutaj we Włoszech. Włochy trochę tutaj coś zaczęły odbijać tereny. No Hiszpania, co się z tobą dzieje? Ale Niemcy dalej istnieją, moi drodzy, ale Rosja zaczyna ich zjadać. A co tu mamy, moi drodzy? Biskupstwo Kurlandzkie powstało i wjeżdża w Rosję. Ciekawe, jak długo przetrwa. No chyba niedługo, bo Rosja tutaj zaczyna w nich wjeżdżać. Co się stało z... Hej, halo! Co się stało z Hiszpanią? Monako! Potężne Monako, moi drodzy. Wleciało tutaj w Hiszpanię. Gibraltar. Włochy to jeszcze wykorzystały. Tutaj się pojawiła w ogóle Szwecja. Te tereny były właśnie wcześniej hiszpańskie, ale to już widzę, że już jest po wojnie. Tutaj pewnie zostały jeszcze jakieś wyspy właśnie. Tutaj te wyspy hiszpańskie zostały. Kwestia, czy to ogarną. Cesarstwo Etiopii jakie jest tutaj spore. No, tutaj Afryka się podzieliła w sumie na trzy kraje, cztery. Cesarstwo Etiopii, Egipt, Tanzanię, no i Maroko. No i Szwecja tutaj coś trochę zaczyna. O, Madagaskar siedzi jakby nigdy nic. Ciekawe, co robi Madagaskar. Czy oni inwestują? No nie bardzo, mają małą ekonomię. Irak zaczyna atakować Iran? Na to wygląda. No Iran tutaj coraz mocniejszą pozycję ma, ale też nie do końca. Pakistan znowu się pojawił. Coś tu doszło do niezłych rozłamów, moi drodzy. Bunty, bunty chyba. I Azja jest teraz taka mega podzielona. Bułgaria, moi drodzy. Bułgaria wleciała teraz tutaj. Bułgaria przejęła tutaj, moi drodzy, Iran. Ale ma mega teraz dochody na minucie. Armenia, to jeszcze coś działa. Irak powstał na nowo. Armenia wleciała w Bułgarię. Bułgaria jeszcze ma wojnę. Ile ona ma wojen w ogóle? Z Indiami, z Irakiem, z Armenią, z Uzbekistanem.
I jeszcze jakieś Emiraty Buchary, no i rebelianci. Ale dobra, już zaczyna coś mieć pieniądze. Jemen w ogóle się pojawił w Europie, Belgia coraz większa. Zaczyna się robić taki mega miks tych krajów. Już coś tutaj po prostu zaczyna pękać. Nie wiem, czy oni asymilują te tereny, czy nie, ale zaczyna się robić ciekawie pod tym względem, że duże kraje zaczynają się rozpadać albo sobie nie radzą. Meksyk, moi drodzy, przejął bardzo dużą część Ameryki Południowej na spółkę z Argentyną i zaczynają wojnę tutaj z Stanami Zjednoczonymi. A Kanada z tego co widzę, moi drodzy, zajęła sobie Grenlandię i Islandię. Dzikie rzeczy się tu dzieją. Australia sobie tak siedzi i nic nie robi. To jest ciekawe. A w ogóle jeżeli chodzi o Australię, zobaczmy ekonomię. Ej, to jest, czekajcie, co to jest? Czy ta plamka to jest te 200 tysięcy rozwoju, to jest takie lekko pomarańczowe? To ma największy rozwój na świecie. Gdzie jest najbardziej rozwinięta prowincja? Tutaj coś mamy, Ottawa, 267 tysięcy ekonomii. I Bratysława 234, no dobra, no to jest całkiem sporo. Ale nie, to jest 77 tysięcy, to gdzie Australia ma tą taką mega rozwiniętą prowincję? A tutaj tą wysepkę zainwestowali tak dużo pieniędzy, no to jest ciekawe, że jak tam wleci taki desant, to to nie jest taki do końca dobry pomysł Australii. Ale zobaczmy, co tu dalej będzie się działo. No tutaj wszędzie się biją, na każdym kontynencie się biją. To jest fakt. O, Hiszpania, moi drodzy, Hiszpania tu jest, wróciła. 13. Ale czy Hiszpania straciła tą taką fajną prowincję? Nie, Madryt dalej jest. Madryt jest dalej hiszpański, to tyle dla nich dobrze. Tadżykistan zaczął wjeżdżać w Rosję. A nie, to nie jest w Rosję, tylko w ten kraj, co się uwolnił od Rosji, wlecieli, więc nawet mądrze. Bułgaria ciągle się bije z Irakiem, tylko kwestia, kto tutaj przetrwa. Oman jeszcze atakuje Irak. Cesarstwo Etiopii jest coraz bliżej zjednoczenia Afryki, coś tak czuję. Oman tutaj leci w ten Irak. No, Irak chyba tutaj nie ma za bardzo jednostek. Belgia walczy z Niemcami znowu. Niemcy się tam bronią, walczą, ale w sumie dziwi mnie, że nie mogą ich pokonać, bo z kim oni mają wojnę? Oni mają tylko z Niemcami, z jakimiś rebeliantami, no to jest za problem zjeść takie Niemcy. No chyba w końcu im się udało. Irak 47 miejsce, mega spadł. Jestem ciekawy, czy tutaj Bułgaria zajmie sobie te wszystkie tereny. I moi drodzy, mamy rok 2118, czyli tutaj symulacja trwała dosłownie 100 lat. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o kraje, to jeszcze zobaczmy, jak to wygląda. Wielka Brytania jak stała, tak stoi. Teraz dopiero ruszyła na Irlandię. Rosja zaczęła tutaj przejmować Szwecję i możliwe, że po prostu ją zje, aczkolwiek wiadomo, tutaj nigdy nic nie wiadomo. Jeżeli chodzi o Europę, no to wygrała, myślę, że Belgia w spółce z Bułgarią. Chociaż Bułgaria tutaj poszła bardziej w stronę już Azji. Szwecja tutaj sobie też nieźle poradziła, jeżeli chodzi o Afrykę, no ale tutaj Afryka, Cesarstwo Etiopii prawie tutaj zjednoczyła. Myślę, że jeszcze kilka lat i dałaby radę. W ogóle drugie miejsce na świecie, to też jest potęga. Pierwsza jest Bułgaria, drugie jest właśnie Cesarstwo Etiopii, trzecia jest Australia, Kanada, Japonia, Belgia, Meksyk, Indonezja, Hiszpania i Haiti. Zobaczmy to Haiti, czemu ono jest takie silne. No tutaj poprzejmowała trochę terenów, Kanada w ogóle zaczęła tutaj wjeżdżać w Meksyk. Myślę, że tutaj kwestia właśnie ekonomii, tutaj jest ekonomia nie najgorsza po prowincjach, tutaj po 50 tysięcy, tutaj mamy 27.
Jest to bardziej tak rozłożone tutaj, to nie jest tak, że jedna prowincja jest taka mocna. No Stany Zjednoczone tutaj mają kłopoty, kłopoty Stanów Zjednoczonych, Meksyk w nich wjeżdża. Się nie popisali w tej grze, już Kanada lepiej wyszła, bo Kanada chociaż sobie wzięła Grenlandię i Islandię i jeszcze tutaj sobie Kubę chyba zajęła. Meksyk bardzo fajnie sobie rozegrał tutaj Amerykę Południową na spółkę z Argentyną. Australia tutaj się nic nie działo. Tutaj dominacji w Azji nie ma, po prostu te kraje powstawały, upadały i tak dalej. Co najwyżej Japonia tutaj co nieco zdobyła, bo zdobyła Koreę Północną i Południową, więc tutaj akurat nie jest źle. No niestety nasza piękna Polska nieśmiertelna okazała się śmiertelna i padła. I moi drodzy, taki tryb, gdzie właśnie bardziej oglądamy, niż bierzemy udział w wojnie, wam się spodobał. Jeżeli chcecie na przykład, żeby zagrać na przykład na wiecznej wojnie, albo na przykład na agresywności AI 400%, to piszcie śmiało w komentarzach. Albo jeszcze macie jakieś takie pomysły, żeby na przykład w innych latach to rozegrać, na przykład zobaczyć, jak się potoczy średniowiecze, to też piszcie śmiało komentarze, to jest miejsce dla waszych opinii. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie łapce w górze, komentarza i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie trzymajcie się, hej!